Cześć, siemanko wszystkim, z tej strony BronXXX. Dzisiaj znowu będzie grał skin. Tym razem nagrywam actionem i nie będzie już takiej sytuacji, że nie nagra. Więc zaczynajmy z mikrofonem. Siema, zgadza się na nagrywanie? Jak widzimy, idiotyzm i tyle. No to mamy wszystko. Eee, easy win, easy win. Na pewno mu nie dam Gaybana i na pewno mu nie dam siódemki. Klucza też nie. No ja po prostu easy, easy. No, Glock mój i, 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 i do widzenia, no tak mu powiem. Chcesz się tradować? Chyba ci pizda piecze. Chyba cię coś piecze. Hopie, ja tu mam dwie kosy. Pizda w leście. Nie wiem, jak można być takim debilem i nie umieć zgadnąć tutaj. Dobra, przechodźmy do następnej gry. Siema, zgadzasz się na nagrywanie?
No jak chcesz.
No to spoko, no to wybieraj.
No, to, to. Dobra, to...
Serio?
No, to czemu nie?
Really, tak słabo.
Ej, czy ja sobie skopiuję twój link, dobra?
Mhm.
I wejdę na YouTube.
Defuse kit jeszcze.
A. Ile zapłacisz za czterysta, nie? Mm, dobra. I ile jest koszy na świecie?
dwanaście było na innej mapie. Mamy A, na
Wiesz może ile osób?
Nie wiem. Nie dostałem już tego osiągnięcia.
five seven Expert.
Kurwa, musiałem dostać. Przecież mam dwieście ileś kili na pięć siedem.
Może ze sto? Co?
Przecież dwadzieścia pięć to ja na jednym meczu robię.
Esport.
Kurwa, nie mam pojęcia, nie sam tego skina. Koby to. Nie wiem, przecież nie
Bagage.
Wiedziałeś?
Co trady?
No. No to co, mam coś ciekawego, czy niespecjalnie?
Niespecjalnie.
To lipa, a ty masz coś ciekawego?
Ogólnie lipa jest.
To chujoza, bo, bo...
Ogólnie to powiedzieć, co wylosowałeś?
No możesz.
W siódemce name taga, albo ci nawet pokażę, co będę się pieprzył.
<laughs> O, jestem milionerem. Ja pierdolę. Dobra, <laughs> jakie gówno wylosowaliśmy. O kurwa, to nie ma sensu. Ej, ja nie mogę w ogóle schować swojego linku do YouTube'a.
No to ci lepsze nazwę.
No to napisz. Albo w czacie mi wyślij, to z czatu sobie skopiuję. B R O N X X.
No to co ja kończę, bo to bez sensu.
No, czekaj chwilę, jeszcze skopiuję wszystko. B R O N X X.
No, no to jest różnica naprawdę mega, wiesz, wielka.
E, intra nagrywasz?
No.
Spoko.
I mam siedemnaście albo osiemnaście subów, albo nawet i mniej.
osiemnaście.
O, już osiemnaście, bo miałem siedemnaście dzisiaj z rana.
No to siema.
No to się ma. No i ostatnie dwa ammo nagram już pięć rund, ale ostatnie dwa ammo został. Nagrywamy. No, tylko mam dygę, jak to wejdzie action i ten, ten ten smicz. Ten smicz to będzie masakra, nie? No ale nie mam czym nagrać po prostu. No. Jakoś tak. Reinstallation, mation, mation. Siema. Zgadzasz się na nagrywanie? Dobra, no to wybieraj. Trzymajmy kciuki za knaj. Ja! Serio? Same naklejki?
No.
Pff.
Really?
A tak naprawdę jest Dragon Lore.
Nie, ja się załamałem, bo ja mam jedno ammo i nagrywam odcinek z czterema ammo. I ja się załamałem, bo zobaczyłem, że kolejne pięć naklejek.
Deagle Expert,
Brawo, masz naklejkę FaZe Clanu.
Wiem. Już nie raz, nie dwa, nie pięć. Teraz muszę patrzeć na naklejki, wiem, że Death, Dust.
Kolejna naklejka, tylko teraz Virtus Pro.
No widzisz. No to nie było fisura. Mam wrażenie, że to będzie ten. Nie, to jest Arms Deal, bo to jest tak. A nie mówiłem, jak się ten kanał nazywa, jak się
Czekaj, tu sprawdzę, jaka to jest mapa. O, tą mapę z nami, ją bardzo lubię. A.
Mówił. Dobra, zgaduję, to będzie Crash Light, to jest Crash Site Czasu.
No nie. Czekaj. On. Chcesz się tradować?
No tak.
Wziąłbym od ciebie to.
Ale, ale jeżeli mam same skrzynki, to weź otwórz je, bo ja chyba się jak są naklejki, jak wybrałem.
Mogę ci otworzyć te naklejki, które wybrałeś.
Które ja mam. No to wybierz naklejki, które wybrałem.
Jak się potradujemy, to ci wszystko otworzę, jak już będzie koniec trade'u prawie. Ale nie zakończaj, okej?
No.
No to co ja mogę wziąć od ciebie, to za to. Czy dasz mi coś innego?
To. Nie, nie chcę. Nie chcę sobie zachować czterdzieści dwa.
No to co chcesz ze mnie? Od ma- co chcesz ode mnie? Może tak odróbmy.
Zaraz od ciebie. trzydzieści dwa.
A co od ciebie dasz?
Co?
Co od ciebie dasz?
Od siebie dam, czekaj. Ile, ile G C na to? Nie znaczy, nie, dam ci może...
Ty dasz? Nie no, ja nie chcę G C, ja chcę jakieś skrzynki, bo ja nie chcę G C, bo to mi się zbytnio nie przydaje, bo ja już mam troszkę tego G C i ja wolę rozdawać. Jak się potradujemy, to ci tam mogę dziesięć tysięcy odpalić. No money.
Mm,
To nie wiem, daj mi dwudziestkę dwójkę, bo... No bo jak chcesz czterdziestkę dwójkę sobie zachować, to nie wiem. No to daj mi...
może mam dwudziestą dwa.
Mm, czekaj, tylko żebyś mi tysiąc tych nie dał. No dobra, przyjmę to. Okej.
Mm.
Dislike, dislike to też Giby na Frankowi dałeś.
Może...
<laughs>
A to ty widziałeś, oglądałeś mnie?
No i teraz sobie patrzę. To trochę muzyka za głośno. No trochę masz muzykę za głośno. Intro, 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 pięć ammo poszło się.
No bo się nie nagrało.
Dam ci suba na.
No dobra, no to nie wiem, to za to ja przyjmuję, żeby nie było.
No dobra, to przyjmuję. No i fajnie, możemy zakończyć negocjacje. Ej, halo, czemu, czemu chcesz wziąć ode mnie tysiąc dwieście?
<laughs> Nie krzycz.
Albo...
To ja ci czekaj, to ja ci oddam te tysiąc G C. Masz. I gra.
Myślę, że na tym możemy zakończyć.
No i gra.
Kończymy?
No dobra.
Dobra.
Pierwsza dobra gra.
Naprawdę. Unsub, dislike, żartuję.
Nie no, szczerze to dzięki za grę.
O.
Masz kanał na YouTube, coś takiego, albo jakąś stronę?
Nie, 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 nie w tym rzeczy.
No to, to ciebie polecam. Kenobi.
Hobby jogi ten tak się rymuje.
Polecam go. Tak.
Cześć.
Cześć. Witam, zgadzasz się na nagrywanie?
Nagrywasz, przyjacielu?
Tak.
Lol. Ja też mam kanał na YouTubie.
Mm, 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 tylko zero tu reklamę, nie? To
Aha. I teraz chcesz, żebym cię wyszukał i ci suba dał.
możesz dać. Mm. Uch, nie wiem. O. No, skoro to będzie Vanguard. Albo Breakout. Breakout! Shit. Na początku C S A? Umierasz. No bo... Ja pierdolę.
Słabo.
To akurat powinno wiedzieć what's trouble. Tak, będzie to. Ale jest jakiś dobry skin?
Nie.
No to zaj. Skulls. No to będzie Arms Dead, głupi jestem. Tradujemy się czy...
A odsłonisz to?
Co?
A poodsłaniasz to?
To jest czer- czerwone.
Co?
To jest czerwone, to dwadzieścia osiem.
A nie trzydzieści osiem?
Nie.
No to dobra, to odsłoń to. No brawo, ty dostajesz za Gabena dziesięć tysięcy. I ty mi chciałeś go dać. Co, serio? No i takim właśnie, taką właśnie nudną grą się
Make, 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 make the ground shake.